Naśladowca Tadeusza Dudy? W Bydgoszczy zastrzelono bezdomnego. Jaki ma to związek z wielką obławą w okolicach Starej Wsi? Naprawdę chciałbym wierzyć, że to tylko fake news, żart albo nieporozumienie, bo to, co za chwilę usłyszycie, jest aż zbyt chore, by było prawdziwe. Do zdarzenia doszło w poniedziałkowy wieczór w Myślęcinku, w największym i najpopularniejszym parku w Bydgoszczy. Policję powiadomiła osoba, której dalszy znajomy miał się pochwalić dokonaniem egzekucji. I faktycznie, na miejscu w parku przy ulicy Rekreacyjnej znaleziono ciało bezdomnego w namiocie. Został postrzelony w głowę z broni czarnoprochowej. Podejrzanego zatrzymano już kilka godzin później. 25-latek szedł ulicą Przemysłową. Miał przy sobie broń. Dlaczego to zrobił? Jaki miał motyw? Według nieoficjalnych informacji podanych przez Polskie Radio PIK, mężczyzna miał się zainspirować sprawą Tadeusza Dudy. Chciał, aby również na niego urządzono wielką medialną obławę.